Inteligencja to nie mądrość.
I like the story about the daft boy who was a superb meditator.
Podobała mi się historia o głupim chłopcu, który potrafił wspaniale medytować.
But can you see any benefits of intelligence to make the smart ones here feel better and prevent lobotomies?
Czy dostrzegasz jednak jakieś zalety inteligencji, by obecne tu mądre osoby mogły poczuć się lepiej i uniknąć lobotomii?
No, I can't.
Nie, nie mogę.
Look, in that book, Open the Door of Your Heart, there was a poem in there, which I got, it's from Song Po, a very famous Chinese poet.
A mówiąc serio, w książce Otwórz drzwi swojego serca zamieściłem wiersz Su Tung Po, słynnego chińskiego poety. I jeśli dobrze pamiętam, zatytułowany był Na narodziny mojego syna.
And if I remember it as best I can, it was called On the Birth of My Son. That was the title.
Brzmiał mniej więcej tak.
And it went something like this.
Gdy na świat przychodzi syn, większość rodziców chce, aby wyrósł na inteligentnego człowieka.
On the birth of a son, most parents want them to grow up intelligent. But I hope my son turns out stupid, because I, through intelligence, have wrecked my whole life.
Lecz ja mam nadzieję, że mój syn będzie głupcem, ponieważ z powodu inteligencji zrujnowałem sobie życie.
If my son is stupid, then he'll have a very tranquil life and complete his peaceful existence by becoming a cabinet minister.
Jeśli więc mój syn będzie głupcem, będzie wiódł bardzo spokojny żywot i beztrosko doczeka kresu swych dni, zostając ministrem w rządzie. Bo tak właśnie kończy większość głupich ludzi w dzisiejszych czasach.
Because that's where most stupid <laughs> people end up these days. But it was a very beautiful, because sometimes intelligence, we praise intelligence, but sometimes it drives people crazy, because intelligence is not wisdom.
Ale to jest bardzo piękne, bo niekiedy inteligencja, czasami ją wychwalamy, ale czasami doprowadza ludzi do szaleństwa, bo inteligencja to nie mądrość.
Intelligence means you're a very powerful thinker.
Inteligencja oznacza, że jesteś mocny w myśleniu, ale nie dostrzegasz żadnej prawdy.
You don't see the truth of anything. That's why sometimes intelligence, the way that we look, I had a big degree from a great university.
Dlatego czasami inteligencja, sposób w jaki... Zobaczcie, zdobyłem tytuł naukowy w znamienitej uczelni. Potem pojechałem do Tajlandii i poznałem kogoś takiego jak Ajahn Chah.
And then I went over to Thailand and met someone like an Ajahn Chah, 4 years at school.
4 lata szkoły. I po tygodniu spędzonym z tym mnichem stało się dla mnie jasne, kto był inteligentny, a kto głupi.
And after a week staying with that monk, it was very clear to me who was intelligent and who was stupid.
To ja byłem głupi.
I was a stupid one. And I thought, what is going on?
I pomyślałem, o co tu chodzi.
All that hard work at school and university.
Tyle ciężkiej pracy w szkole, na uniwersytecie. A nie byłem choć w połowie tak inteligentny jak ten człowiek, który skończył tylko 4 lata szkoły.
And I was nowhere near as intelligent as a fellow just done 4 years at school. That really made me doubt our system of education.
Zwątpiłem wtedy w nasz system edukacji.
Yeah, it teaches us to know a lot of things, but to understand very little.
Tak, daje nam wiedzę, ale nie uczy zrozumienia.
It's trouble with education.
To jest problem edukacji.
You know, we just this old people's knowledge.
Wiecie, my po prostu...
We're told what to believe, and very rarely we asked to challenge anything, to inquire.
Tak uczono w dawnych czasach. Powiedziano nam, w co mamy wierzyć i bardzo rzadko prosi się nas o kwestionowanie lub badanie czegokolwiek.
And you know, that's a way to be wise, to ask questions,
Tymczasem to jest sposób na zdobycie mądrości.
challenge yourself as well.
Zadawać pytania, rzucać wyzwania, także sobie.
Ask questions, see differently.
Zadawać pytania, patrzeć w odmienny sposób.
I often say that monks and bhikkhunis, we can think out of the box because we live out of the box.
Często mówię, że jako mnisi i mniszki potrafimy myśleć nieszablonowo, ponieważ żyjemy nieszablonowo.
We're not in a normal way of living.
Nie funkcjonujemy w normalny sposób.
Sometimes it's very Hard being a monk because, for example, sometimes, to do something you need proof of identity.
Czasem bardzo trudno być mnichem. Na przykład zdarzają się sytuacje, w których musisz udowodnić swoją tożsamość.
And proof of identity means, can we see your social security card?
Na przykład dokumentem tożsamości. Proszę o okazanie dowodu ubezpieczenia.
Don't have one. Your marriage license?
Nie mam.
Don't have that.
Aktu ślubu?
Driving license?
Nie mam.
No.
Prawa jazdy? Nie.
Bank account details?
Danych konta bankowego?
No. Credit card? No.
Nie. Karty kredytowej? Nie.
So as a monk, in many systems, certainly in the US I'd imagine, but certainly in Australia, you don't exist.
Gdy jesteś mnichem i podejrzewam, że w USA jest tak samo jak w Australii, nie macie w wielu systemach, jakbyś nie istniał.
You're off the record. I haven't got a tax file number.
Nie mam numeru podatkowego, ponieważ nie zarabiam żadnych pieniędzy.
I don't earn any money, so you don't have a tax file number.
Zatem na wiele sposobów jesteś po prostu niewidzialny dla systemu.
So <coughs> in many, many ways, you're just off the radar of the government.
Nie istniejesz.
You don't exist, which is very great until sometimes you have to prove evidence you are who you are.
Co jest wspaniałe, dopóki nie musisz czasem udowodnić, że jesteś tym, kim jesteś. Wiecie, co kiedyś zrobiłem?
You know what I did once? I was checking in at the airport, and it was a domestic flight, so I didn't have enough ID.
Przechodziłem przez odprawę na lotnisku. To był lot krajowy, ale nie miałem odpowiedniego dowodu tożsamości.
So they said, we can't let you on the flight.
Usłyszałem, że nie mogę lecieć.
You know what I had?
Ale wiecie, co miałem?
I had a copy of my book.
Egzemplarz mojej książki i było tam moje zdjęcie.
And I had a photo of me. I said, look, see, this is my book, this is me, see?
Powiedziałem, spójrzcie, to moja książka, a to jestem ja. Widzicie? Dzięki temu wsiadłem do samolotu.
And that got me on the flight.
Dzięki identyfikacji zdjęcia.
It was photo ID.
Miałem szczęście, że miałem przy sobie kilka egzemplarzy do rozdania.
I was very fortunate I was carrying a couple of copies to give away.
Tak się czasem naprawdę zdarza.
So <laughs> sometimes that's what actually happens. So
W wielu przypadkach dobrze jest być prostym.
a lot of times it's nice just being simple.
Inteligencja to tylko przetwarzanie starych myśli, życie według utartych schematów.
Because all intelligence does is just thinks old thoughts, carries on in old ways, and you really have to think something different.
Musimy naprawdę zacząć myśleć w inny sposób. Podam teraz porównanie o głębokim przekazie.
So this is a deep simile, like becoming enlightened.
To jak z oświeceniem. Ludzie przez lata się starają, próbują osiągnąć przebudzenie.
You know that people strive for years, trying to get enlightened.
Ale w rzeczywistości to jak przekraczanie strumienia.
But what it truly is, it's like crossing the stream.
W taki sposób Budda zwykł to opisywać.
That's how the Buddha used to describe it, crossing the stream.
Przekraczanie strumienia. I nie jest to bardzo szeroki strumień, właściwie możesz nad nim przejść.
And it's not a very wide stream. You can actually step over it.
Problem w tym, że my zawsze idziemy w jednym kierunku.
The trouble is we always go in the same direction, going upstream or downstream, upstream or downstream.
Idziemy w górę lub w dół strumienia.
We never actually learn how to go in this other direction, just to cross.
Właściwie nigdy nie uczymy się, jak pójść w tym drugim kierunku, w bok. Przekroczyć strumień.
And that crossing is just letting go.
A to przekroczenie strumienia to po prostu odpuszczenie.
But we don't know how to let go. We're always trying.
Ale my nie wiemy, jak odpuścić.
We tell people to let go and they try to let go.
Zawsze próbujemy. Mówisz ludziom, żeby odpuścili, a oni starają się odpuścić.
Come on, let go. Come on, I'm going to let go now. I really am going to let go.
No dalej, odpuść.
That's not letting go.
No dalej, teraz odpuszczę, naprawdę odpuszczę.
That's doing more things. Still going in the same direction, doing more of the same.
To nie jest odpuszczanie, to kolejny wysiłek. Wciąż podążasz w tym samym kierunku, robiąc więcej tego samego.
That's the reason why <coughs> people don't get anywhere in their meditation.
I to jest powód, dla którego ludzie do niczego nie dochodzą w medytacji.
Just more of the same, more of the same, more of the same. More desire, more craving, attaining more things, doing more things.
Ciągle robią to samo, ciągle to samo. Więcej oczekiwań, więcej pragnień, więcej osiągnięć, więcej wysiłku.
The opposite direction is really radical.
Przeciwny kierunek jest bardzo radykalny.
Sit here doing absolutely nothing.
Usiądź i nie rób absolutnie nic.
I fall asleep. I'm very restless.
Zasypiam, mam gonitwę myśli, jest jeszcze gorzej.
I get even worse. Do it differently.
Zrób to inaczej. Nie rób wciąż tego samego. Nie postępuj tak, jak żyjesz.
Not more of the same. Not just the way you live your life.
Ciągła walka, dążenie, starania, żeby coś wyszło, żeby osiągnąć cel.
Struggle, strive, make it work, make it happen.
To nie jest żaden osobisty sukces.
This is not a personal attainment. It's where your ego vanishes and disappears.
To stan, w którym ty, twoje ego zanika i gaśnie.
You're not there anymore.
Nie ma cię już.
And that means that you have to totally let go of this will, this doing.
Oznacza to, że musisz całkowicie odpuścić tę wolę, to ciągłe robienie.
Be still.
Bądź nieporuszony i patrz, jak rzeczy znikają.
See things disappear. It's a different direction.
To odmienny kierunek.
That's why you have to live out of the box, think out of the box, be out of the box.
Dlatego właśnie powinieneś żyć poza schematem, myśleć poza schematem, działać poza schematem.
And your intelligence has actually got you into a one-track mind, only doing things in a certain way.
Twoja inteligencja doprowadziła cię do jednotorowego umysłu, robienia rzeczy tylko w określony sposób.
To get that enlightenment, you have to put all that aside and totally go.
A żeby osiągnąć oświecenie, musisz odłożyć to wszystko na bok, całkowicie odpuścić i zrobić coś radykalnie innego.
Do something radical and different. Not to think like other people.
Nie myśleć tak jak inni ludzie, nie naśladować nikogo, nawet Ajahna Brahma.
Not to imitate anybody, not even Ajahn Brahm.
Jeśli spróbujesz zrobić to na mój sposób, to będzie tylko kolejny wysiłek.
Try and do it my way. No, it's just more doing. Totally let go, leave everything.
Totalnie odpuść, porzuć wszystko.
Vanish. That's how enlightenment happens.
Zniknij. Właśnie to prowadzi do oświecenia.
If you feel like you've been going up the stream, down the stream, never getting across, you just turn around in a direction never gone before, perpendicular, you just step over.
Jeśli czujesz, że podążasz w górę strumienia, w dół strumienia, nigdy go nie przekraczając, po prostu odwróć się w kierunku, w którym nigdy wcześniej nie szedłeś.
Simple as that.
W bok. Po prostu przekrocz strumień.
You realize that's letting go.
To takie proste. Zdajesz sobie sprawę, że to jest odpuszczanie.
You're disappearing. No more ego, no more me.
Znikasz. Nie ma już ego. Nie ma już mnie.